Sponsorem audycji jest pizzeria Brazerja.
Pizza z jakimi dodatkami?
Standardowo jakaś polecana przez lokal, może tak. Nie mam jakichś swoich ulubionych, także w ten sposób to wygląda raczej.
Aha. A czego pan nie chce na pewno widzieć na swojej pizzy?
Owoców morza, to na 100%.
Z szynką, z pieczarkami, z pomidorem.
A czego na pewno pani by nie chciała widzieć?
Włosów.
No, papryka na pewno. No, myślę, że jakaś tam szyneczka, ale taka zjadliwa szyneczka. I oliwki.
Ser, pieczarki i nie wiem, pomidory, papryka, no nie wiem.
Wegetariańska.
Może być tak.
Kapary, czerwona cebula, pieczarki, plus papryka. No, chyba tak, ser pleśniowy może, coś takiego.
Super. A czego by pani nie chciała zobaczyć na swojej pizzy?
Oj, oliwek.
Szynka, kabanos, cebula, papryka. No, to wszystko chyba.
Tradycyjnie szynka i pieczarki.
Coś więcej?
Nie, nie.
Tylko szynka i pieczarki?
Egzotyka mnie nie interesuje.
Najbardziej lubię z kurczakiem. Musi być pomidor i ogórek, koniecznie. No.
Tak?
Mięso, kebab zdecydowanie, salami, pieczarki.
Bekon, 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 <laughs> bekon, tak.
Wszelkie improwizacje.
I sos śmietanowy.
A czego na pewno nie chcielibyście zobaczyć na swojej pizzy?
Sera pleśniowego.
Zdecydowanie szpinak.
Pizza wegetariańska. Szpinak i ser.
Coś więcej?
Nie, dwa składniki wystarczą. Myślę, że taka typowa włoska pizza jest maksymalnie dwa składniki.
Czego by pani na pewno nie chciała zobaczyć na swojej pizzy?
Nie wiem. Ze śledziem bym nie chciała.
Pizzeria Brazerja oferuje prawdziwą włoską pizzę z pieca opalanego drewnem. Dodatki, oryginalne włoskie produkty, sos, salami, ser. Nowości, burgery ze 100% wołowiny, sałatki i zapiekanki. Sponsorem audycji była pizzeria Brazerja.